Drodzy księża, drogie siostry zakonne, czcigodni Państwo, jesteście jako Diecezjalna Rada Duszpasterska, można powiedzieć, reprezentacją ludu Bożego diecezji płockiej, bo tak was postrzegam. I dlatego korzystam z tej okazji i chciałbym Wam jako pierwszym, czyli Diecezjalnej Radzie Duszpasterskiej, przekazać informację o tym, że udaję się na 6 miesięcy do Kamedułów, poczynając od 1 lipca do 31 grudnia. Przez 6 miesięcy będę po prostu przebywał w eremie, tak to się fachowo nazywa, czyli w pustelni ojców Kamedułów. Ta sprawa we mnie dojrzewała od wielu lat, przez wiele lat, dlatego że ja od wielu lat znam ojców Kamedułów, znam trochę tą duchowość, poznawałem tą duchowość. Miałem zaprzyjaźnionego Kamedułę, ojca Piotra Rostworowskiego, który wywarł na mnie ogromne, ogromne wrażenie przed laty, już w tej chwili oczywiście nie żyje. I ta duchowość, ta duchowość pustyni, duchowość eremu była mi zawsze bliska i szukałem okazji, żeby te moje pragnienia zrealizować. I to między innymi było przedmiotem mojej rozmowy, mojego spotkania z Ojcem Świętym 21 stycznia tego roku. Poprosiłem audiencję prywatną u papieża Franciszka. Ojcu Świętemu Franciszkowi przedstawiłem to moje pragnienie podjęcia tak zwanego okresu sabatycznego. Ja to traktuję jako okres tak zwany sabatyczny, czyli każdy ksiądz, każda siostra zakonna ma, no, można powiedzieć, prawo, by po iluś latach pracy po prostu w kościele zrobić sobie taką przerwę. Jest to nazywane rokiem sabatycznym, no w moim wypadku to nie będzie roku, to będzie 6 miesięcy. I Ojciec Święty po prostu po wysłuchaniu, to było bardzo takie ciepłe, braterskie i krótkie spotkanie, po zapoznaniu się z tą moją prośbą napisał na liście, ja go opublikuję ten list w odpowiednim momencie, jedno zdanie, jedno słowo, concedo. 21 stycznia 2019, Franciscus. Czyli zgadzam się, akceptuję.
I ja z tej łaski, bo ja to traktuję w kategorii daru łaski, no chcę skorzystać. I będę wtedy właśnie przez 6 miesięcy przebywał poza diecezją, dlatego to jest powód, że nie przyjmowałem posług różnych w drugiej połowie roku. I będę po prostu modlił się też za Kościół. Za Kościół powszechny, za Kościół w Polsce, za Kościół nasz diecezjalny. Oczywiście siłą rzeczy ten pobyt u Kamedułów nabiera także tego charakteru pokutnego w jakimś sensie. Oczywiście o tym moim pragnieniu został powiadomiony także i nuncjusz apostolski, i biskup tutaj Mirosław już od dawna wie, ale czekaliśmy właśnie na taki moment, w którym można by to jakoś ogłosić. Robię to teraz właśnie wobec was, bo dla mnie takie gremium jak Diecezjalna Rada Duszpasterska jest bardzo ważna, bo jest przegląd, można powiedzieć, przekrój całej diecezji, dlatego tutaj dzisiaj, 18 maja, was o tym jakoś informuję. Nie, też od razu mówię, że nie jest to żadna ucieczka, a jeśli to jest ucieczka, to jest to ucieczka do Boga. Ja nie uciekam przed czymś, tylko uciekam do kogoś, uciekam do Boga. Tak jak Chrystus, jak poszedł na pustynię, jak Charles de Foucauld, jak wielu innych po prostu pustelników, którzy po prostu wspierali Kościół, właśnie modląc się za niego, za ten Kościół właśnie na pustyni, na pustelni. Charyzmat, czy ta duchowość kamedulska jest naznaczona no, przede wszystkim modlitwą, modlitwą i jeszcze raz modlitwa. To jest po prostu zakon ściśle po prostu no właśnie nastawiony na modlitwę indywidualną, na modlitwę wspólnotową, modlitwę Słowem Bożym. No i tam chciałbym właśnie też, można powiedzieć, naładować swoje akumulatory, chociaż to już takie trochę jest już taki frazes troszeczkę, <laughs> ale też tak to jest, bo po 22 latach biskupstwa i po 43 latach kapłaństwa, no po prostu mam też prawo, żeby skorzystać z tego roku sabatycznego. Taka szansa się otwarła przede mną. Właśnie pan papież Franciszek mi pobłogosławił i ja z tego chcę skorzystać. To tyle, co <laughs> chciałem powiedzieć.